Słuchajcie, rzadka okazja, połączenie nart i rajdu. Tam widać drogę. Nawet chyba słychać te rajdówki. Odbywa się rajd yy, świdnicki. Automobil Klub Sudety go organizuje, a my jednocześnie w tym samym czasie mamy zamknięcie sezonu narciarskiego. Zazwyczaj jest to tak, że tylko śnieg jest tutaj na stoku, nie da się dojechać tam do drogi, do drugiego stoku. W tym roku jest inaczej, jest jeszcze troszkę naturalnego śniegu. Da się tam dojechać, w związku z tym e, jedziemy na nartkach oglądać e, rajd. No i słuchajcie, dojeżdżamy już do rajdu na nartkach, zobaczcie, co się dzieje. Jedziemy na nartkach, a tu rajd. Bardzo fajnie. Naprawdę fajnie. Widzę, że tu więcej takich chętnych.
Narty i rajd.
Dzień dobry. Pan nagrywa? To witam na Przełęczy Jugowskiej. Szkoła Narciarska Dobra Integracja kropka p l i Przełęcz Jugowska, Jugów Park się kłaniamy. Dzisiaj mamy e, zawody na tyczkach, a w międzyczasie przyjechaliśmy na rajd. W każdym sezonie o tej porze roku kończymy e, nartki, ale rzadko się da tutaj dojechać, bo już naturalnego nie, śniegu nie ma, tylko sztuczny. A dzisiaj jest naturalny śnieg. I słuchajcie, na nartkach przyjechaliśmy na rajd, także jest mega. E, zapraszamy na e, imprezy z nami. To jest rajd, to rajd zimowy. Dobra, żegnamy rajd, wracamy na stok. Proszę bardzo. Kursant też? Kursant też wraca na stok.